Kolejne spotkanie pod nazwą Speed Business dowiodło, że przedsiębiorcy nie tylko chcą się wymieniać wizytówkami, ale przede wszystkim doświadczeniami, które tak są potrzebne w biznesie.
Nasze spotkanie to jest nazwa, która została przyjęta w celu bardzo szybkich rozmów, które dotyczą prezentacji ofert, możliwości naszej gospodarki, naszych przedsiębiorców, członków naszej izby,
Zatem Speed Business to spotkanie przedsiębiorców,
którzy jednocześnie prezentują ofertę swoich firm, nawiązują kontakty. Tak, jednocześnie spotykamy się z otoczeniem, z nauką, spotykamy się w szerokim gronie, żeby móc jednocześnie zaprezentować potencjał naszego miasta Częstochowy, zaprezentować potencjał naszego subregionu.
a że czas to pieniądz, rozmowy odbywały się w ekspresowym tempie. Spotkania są po to.
Żeby umieć się odnaleźć w tej rzeczywistości, żeby poznać oferty firm, branż produkcyjnych, usługowych, handlowych. Mamy szerokie spektrum przedsiębiorców, którzy w chwili obecnej, nawiązując kontakty, przyspieszają działania swoich firm, budują jednocześnie większą, lepszą ofertę, a jednocześnie dzięki temu przez zdobywanie nowych klientów i zamówień jednocześnie lepiej ekonomicznie się pozycjonują.
Wśród przedsiębiorców zauważyliśmy spore pieniądze, to znaczy przedstawiciela Górnośląskiego Funduszu.
Zainteresowanie jest bardzo duże, jeśli chodzi o środki. Wiemy, że ta perspektywa poprzednia w tej chwili się kończy i te środki z niektórych programów są w tej chwili rozliczane. Ale jesteśmy przed nową perspektywą, przygotowujemy się do pozyskania nowych środków.
A konkretnie na co będzie można pozyskać środki?
Na pewno będą to środki płynnościowe, czyli jeżeli ktoś miał problemy w COVID-zie, po prostu jego biznes stał się w tej chwili mniejszy przez ten COVID, czyli albo lub przez wojnę na Ukrainie. W tej chwili może pozyskać środki płynnościowe na to, żeby firma przetrwała ten trudny okres, żeby się później rozwijała. Są środki na inwestycje, to są programy preferencyjne z niskim oprocentowaniem, tak żeby firmy inwestowały w nowe linie technologiczne.